E sospirando, sospirando, la distrugge, distrugge. Amore, amore, la tua manco, la tua manco, la tua manco.
To świetne, że, że miasto zdecydowało się na sztukę, powiedzmy, troszeczkę bardziej ambitną i że chce, chce no właśnie pokazywać coś innego niż, niż widzieliśmy do, te, do tej pory, bo wydaje mi się, że to jest, to jest jakby dobra droga w sensie jakby kształcenia, kształcenia młodych ludzi, pokazywania im różnych jakby przestrzeni artystycznych, prawda? Że nie są to, nie jest to tylko jedna odmiana. I wydaje mi się, że ten, ten nasz jakby teatr, ale to nie chodzi o nas samych wyłącznie, tylko właśnie przez fakt, że będzie u nas bywało mnóstwo różnych artystów działających w różnych dziedzinach jakby sztuki, to daje ogromny, ogromny potencjał właśnie no przede wszystkim dla tych młodych, którzy mo- będą mogli tutaj przychodzić i jakby korzystać z całego, z całego, no, z całego naszego działania.
La tua. Empty fuori, empty fuori, empty fuori. Nesmore.
Tytuł spektaklu to jest FOTOPLASTIKON Obiekt zero zero trzy, podtytuł Cztery kobiety plus. Ten plus to, to mężczyźni. Natomiast wracając jakby do, do obiektu, do fotoplastikonu, to on nawiązuje wprost do, do obiektu fotograficznego z okresu międzywojennego, gdzie, gdzie zdjęcia wewnątrz dużego obiektu, trochę innym kształcie niż ten nasz, były, były, że tak powiem, zamieszczone, a ludzie oglądali te zdjęcia przez, przez rodzaj okularów jakby. Jakby stąd ta idea poziomej, długiej, długiej szczeliny na całym obwodzie dekoracji no i stąd ta idea, to jakby to nawiązanie do, do fotoplastikonu, czyli podglądania, jakby zaglądania w głąb czegoś. W tym przypadku zaglądania w głąb, w głąb jakby natury kobiecej.
Maggior liscio, A giudizio della mia vena della mia tragedia. Darmi più salute. A te, a te, a te.
Idea tego naszego teatru, który jest prowadzony przez Ewelinę Ciszewską, przeze mnie, idea jest, jest taka, że zapraszamy różnych artystów w zależności od projektu, który, który realizujemy. Więc jest to bardzo, bardzo zmienne, choć są osoby, które, no można powiedzieć, stale współ, z nami współpracują. To jest nasza, nasz pierwszy pokaz i właściwie od dzisiaj mamy nadzieję, na pewno do końca, do końca roku będziemy tu każdego miesiąca robili różnego typu wydarzenia, przedstawienia, koncerty, też, też dużo warsztatów. Program Państwo możecie jakby na bieżąco śledzić na stronie facebookowej Teatru, Teatru Sztuk.
Guarda cara luciosa, la luciosa.